Wtorek, dwudziestego piątego października. Obs- będziemy obserwować pierwszy trening gołąbków młodych z odległości około trzydziestu metrów do gołębnika. Młodych, czyli jesiennych, które zostały uciągnięte, uciągnięte zostały po wdowcach w celu eksperymentu, a także uzupełnienia yy, kadry lotowej na dwa tysiące siedemnasty rok. Jest tu większość samczyków, będą to najprawdopodobniej sta-, stali partnerzy tych najlepszych samiczek moich lotowych. No ale muszą przejść pełen program, czyli treningi, wywózki, także zimą najprawdopodobniej zaliczą dwa loty sto kilometrów i będą potem przeznaczone do, do lotowania, do uzupełnienia drużyny lotowej tak samo. Tylko będą poza pięćdziesiątką, no ale sp-, sprawdzimy, czy taki ptak się nadaje do lotowania, czy się nie nadaje, bo około dziewięćdziesiąt dziewięć procent hodowców twierdzi, że się nie nadaje, a ja chcę obalić tą teorię. Uważam, że niczym się nie różni od normalnego gołębia, tylko po prostu jest źle trenowany. Nie ma początku, nie ma początku treningów, nie ma początku tego wprowadzenia w, w tryb lotnika. No, jest godzina dziewiąta, może z minutami. Zobaczymy, jak ptaszki sobie poradzą. No. Poszły. <laughs> No i, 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 i. O. Fajnie latają. Jest jedenaście sztuk ptaków. Było trzynaście, jeden, w tym jest jeden prowadzący, samiec, samczyk dwuletni. Było wszystkich trzynaście, no ale jeden uderzył w liny, zabił się. No i jednego najprawdopodobniej wziął jastrząb. W tej chwili jest jedenaście ptaszków.
No, ptaki latały około pół godziny. Próbują w tej chwili siąść. Także trening się raczej udał. Pierwsze koty za płoty. Jak to mówią. Ojej, ja. Uderzył chyba jakieś druty. No słyszałem, jak strzeliło coś. Ale nogi nie wiszą, to chyba to chyba w porządku wszystko. Ale było słychać, że ktoś ptak uderzył. O, jeden chyba odbija. Tak, jest to młody. Najprawdopodobniej uderzył. Będzie ranny jeden. Godzina dziewiąta czterdzieści pięć. Czwartek. Gołąbki mają drugi loci, drugi locik treningowy z odległości czterech kilometrów, około czterech pięć kilometrów do domu. No. Jest jedenaście, dziesięć młodych i brzydki Harry, który będzie prowadził ekipę do domu. Zobaczymy, jak sobie tym razem poradzą. Dzisiaj jest, który dzisiaj? Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego października. Dobra, idą ptaszki. Żartowały wszystkie.
Prowadził do nie wiem, ponieważ jest jeden pewien taki sofizmat, błąd w tym rozumowaniu, ponieważ nie ma definicji Polaka. Znaczy polski przedsiębiorca, czy to ta osoba musi mieć obywatelstwo polskie, może jak ma podwójne, to, to jest to Polak, czy nie jest Polak. Czyli Polski to są, to są działające na rynku polskim, konkretnie jest, czy nie jest przykład, przykład, no ale mogą mieć trzy obywatelstwa, dla ludzi może cztery obywatelstwa, więc definicja Polaka jest bardzo trudna. Mówimy o przedsiębiorcy działających.
No na razie ptaszki idą w przeciwną stronę.
Polski jest, jest problematyczny, czyli oczywiście Osoby gdzie w Europie, każdy może myśleć, że mu się nie podoba w całej Europie, raczej Wielkiej Brytanii nie było. I
Witam wszystkich. siódmego listopada, październik, godzina trzynasta dziesięć. Gołąbki będą startować od kolegi Piotrka Musika. <laughs> Tylko widzimy. Mają do domu około ośmiu kilometrów w linii prostej. Wypuścimy gołąbki gdzieś o godzinie trzynastej piętnaście. Zobaczymy, jak sobie poradzą. To jest locik czwarty, z kolei locik próbny. No. Teraz puścimy ptaszki. No dziesięć po wystartują, bo piętnaście, dziesięć po. Ostatnio z Mysłowic szły. Pierwsze były po godzinie, a miały, no też miały ze sześć, ze sześć kilometrów, miały pięć może, nie? Nie chcę mówić.
Za miesiąc lot barbórkowy.
No. W planie jest lot około stu kilometrów i potem najprawdopodobniej polecą z Wrocławia, ale to będzie już na koniec sto osiemdziesiąt kilometrów. Dobra. Kończymy filmowanie. Jest godzina trzynasta dwadzieścia osiem. Najprawdopodobniej gołąbków jeszcze nie ma. Będziemy mogli, mieli okazję obejrzeć na jednym filmiku start ptaków i ich przylot. Bo jeszcze w tej chwili nie ma nic. Chyba. Teraz sprawdzimy, otworzymy gołębnik. Ale ptaki się długo kręciły na miejscu startu, także pewnie, pewnie jeszcze niczego nie ma w domu. Chwila. Obejrzymy.
No nie ma gołąbków. Nie ma. Gołębnik jest pusty. Ptaku jeszcze nie ma. Także będziemy mogli sobie obejrzeć przylot ptaszków tak samo. Jest godzina yy, trzynasta pięćdziesiąt osiem i przyleciały wszystkie chyba ptaki naraz. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. No nie zdążyłem nastawić aparatu. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. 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 Chodź, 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 chodź. Chodź. No. Ptaszki szły no niecałe pięćdziesiąt minut. Wszystkie są w domu, locik się odbył i udał.
To jest ta instytucja, która dziś w rękach opozycji ma nad
O. Całe towarzystwo w domu. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć.
rodzaju działania, żeby storpedować,
Także mieliśmy okazję zobaczyć start i wejście ptaszków, no bo krążyły trochę nad gołębnikiem, ale to, to nie zdążyłem nagrać.
unicestwić pracę. Zdobyć nie może. Trybunał Konstytucyjny nie został powołany do tego.
Czyli jak na razie eksperyment się udaje. Warunki były dość trudne, mrzy, pochmurno całkowicie, nie widać żadnego, nie widać miejsc przejaśnień na niebie. No a ptaszki dały radę, są w domu, po pięćdziesięciu minutach przyszły.
Trybunał Konstytucyjny w gruncie rzeczy chodzi.
Zapraszam na dalszą część eksperymentu. W planie, przypominam, są, będą dwa lociki. Myślę, że sto kilometrów jeden, a może nawet być i sto osiemdziesiąt, bo mam załatwiony transport do Wrocławia, ale to trochę daleko, ale zobaczymy. Czyli gdzieś za miesiąc, tak od, za miesiąc powinny gołębie być wypuszczone ze stu osiemdziesięciu kilometrów. Na dzisiaj dziękuję. Jest godzina yy, trzynasta pięćdziesiąt sześć. Ptaszki są wszystkie w domu. Super. Trochę się bałem, no ale eksperymencik się powiódł.